Cieszę się, że PSL tak otwarcie popiera premiera Kamil Bortniczuk. Cieszę się, że PSL tak otwarcie popiera premiera. Zachęcam, żebyście stanęli jasno po stronie premiera Morawieckiego i powiedzieli radykałowi Zbigniewowi Ziobrze, niech nie przeszkadza panu premierowi w dokończeniu tych negocjacji. Tymi słowami Marek Sawicki z PSL zwrócił się w gościu wydarzeń na antenie Polsat News do Kamila Bortniczuka z Porozumienia. Cieszę się, że PSL tak otwarcie popiera premiera, odparł Bortniczuk. Dyskusję zdominował temat nowego unijnego budżetu i groźby weta ze strony Polski. Polityki zagranicznej nie powinno wykorzystywać się do ataku na rząd. Można by bić na alarm, gdyby któryś z polityków Zjednoczonej Prawicy mówił, że jest za wyjściem Polski z Unia Europejska, za sojuszem z Rosją. My staramy się realizować naszą taktykę negocjacyjną, tłumaczył Kamil Bortniczuk. Chcemy tylko, żeby dobrze wynegocjowany budżet był możliwy do konsumpcji na poziomie, który ma służyć rozwojowi Polski, polskich samorządów, przedsiębiorstw, polskich rodzin, dodał. Nie jestem za porównywaniem Unia Europejska do Rosji, a Brukseli do Moskwy, ale też nie zgadzam się z wypowiedziami, które dziś usłyszałem od przewodniczącego Budki, który mówił, że rząd realizuje scenariusze pisane cyrylicą, przyznał Marek Sawicki z PSL. Sawicki zwrócił się do Bortniczuka. W maju udało nam się zablokować niekonstytucyjne wybory prezydenckie, była współpraca. Okazało się, że ta opozycja, normalna, konstruktywna, może porozumieć się z częścią rządową i wprowadzić normalne wybory w normalnym trybie. Dzisiaj zachęcam, żebyście stanęli jasno po stronie premiera Morawieckiego, choć on się zmienia i powiedzieli radykałowi Zbigniewowi Ziobrze, niech nie przeszkadza panu premierowi w dokończeniu tych negocjacji, mówił Sawicki, dodając przy tym, że premier przestraszył się Ziobry. Cieszę się, że PSL tak otwarcie popiera premiera, przyznał Bortniczuk. Jego zdaniem premier mówi o wecie nie dlatego, że takie jest oczekiwanie Zbigniewa Ziobry, ale ze względu na działania unijnych polityków, którzy zmienili ustalenia z lipca.